Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Dziś zagramy sobie w Rad Racera, czyli grę, która jest taką typową ścigałką, ale która też w dzieciństwie mnie ominęła. Nigdy o tej grze nie słyszałem. Właściwie takie moje bliższe zapoznanie się z tą grą nastąpiło, kiedy oglądaliśmy na Netflixie właśnie ten taki miniserial o historii gier, swoją drogą mocno średni. Może kiedyś zrobię o nim recenzję, ale póki co nie. No w każdym razie o tej grze ten serial wspominał w momencie, kiedy była mowa o konkursie, gdzie trzeba było najpierw zdobyć ileś tam monet z Mario, potem przejechać jakiś bodajże tam element trasy właśnie przez kierowcę Rad Racera i potem był Tetris. Potem był Tetris i ten. I ogólnie no, na samym początku, jak to zresztą bywa ze mną, nie ogarniałem w ogóle, że można tutaj tak bardzo przyspieszyć, nawet do 200 iluś na godzinę. Tak. Dlatego, że jeżeli byśmy mieli sam wciśnięty przycisk przyspieszenia bez przodu, no to powiedzmy, że niewiele by nam to dało. Czyli to jest chyba podobny motyw jak w wielu grach wyścigowych, czyli tak naprawdę się nie ścigamy, a nasze zadanie po prostu polega na tym, żeby... A nasze zadanie polega po prostu na tym, żeby przejechać określony element trasy w odpowiednim czasie. Oj, oj, oj. No i to, co na pewno mi się podoba, co wyróżnia tę grę na przykład od Formuły 1 F1 Race, to jest to, że tutaj nie giniemy przy pierwszym zetknięciu z czymkolwiek, tak? Przewracamy się i jedziemy dalej.
Jestem ciekaw, czy to się można tak przewrócić, wiecie, że kołami do góry. Czy to by coś zmieniło? Nie, pewnie gra nie oferuje takich możliwości. A, możemy jeszcze sobie włączyć ten cudowny tryb. Ja to nazywam trybem Warp Wave. <laughs> Aj. Niestety skończył mi się czas. A, widzicie. Trzeba jednak, kurde, uważać. Ale chwilę, ja chyba nie gram od początku, bo z tego co widzę, tam jest morze w tle. No, szybsze wyścigi to są chyba tylko i wyłącznie w F-Zero. Tam to do kolosalnych jakichś prędkości się auta rozpędzają. Nie, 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 nie. No i jak to zwykle bywa w tego typu grach, no... Zresztą już o tym wspomniałem, to tak naprawdę walczymy z czasem, a nie z samymi przeciwnikami, jeśli chodzi o ranking, dlatego że to są po prostu auta, które właściwie robią podobną rzecz... Które robią nam podobną rzecz jak takie krzaczki. Kurde, a nie, a jednak to jest od początku. Dobra, czyli musimy być szybsi. Musimy być szybsi i mniej wpadać w jakieś takie konfliktowe sytuacje. Ale powiem wam, że ten tryb jest zajebisty. W sensie nie utrudnia on mi jakoś szczególnie... Nie utrudnia on mi jakoś szczególnie gry. Bo rozumiem, że to miało być po prostu zrobione dla efektu. Ah! Niestety, zanim moje auto się rozpędzi, to pewnie ten punkcik kontrolny, przez który mam przejechać, zostanie przeze mnie ominięty. O! A jednak. Znaczy właśnie, że nie zostanie ominięty, że właśnie w niego nie wjadę.
Widziałem, że jest też druga część. Jestem też jej ciekaw, ale może nie będzie ona bezpośrednio po tej. Nie. No powiem wam, że to jest ciekawe. Ile to auto jest w stanie przeżyć. O ile możemy tak mówić. Zauważyłem też, że jak mijam te auta, nie? To one wydają mniej więcej podobne dźwięki, co... Kurde, było jak... Właśnie! W F1 Race też taki dźwięk był, jak się mijało auto. Znaczy, ja mam teraz cicho głośniki włączone, więc może mi się coś pomyliło, ale wydaje mi się, że to jest dźwięk niemal identyczny. Z tym, że to jest właściwie jedna nutka taka, nie? Która by to w jakiś sposób reprezentowała. Nie, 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 nie. O! Jak widzicie, w tej grze wszystko jest trwałe, palmy są trwałe, nic się im nie dzieje. Naszemu autu też się nic nie dzieje, razem z kierowcą. Dobra, mamy 11 sekund. Czy uda się nam przejść przez próg? Ach, udało się. Właściwie to jest śmieszne, że w sumie to przy pierwszej takiej poważniejszej grze najdalej mi się udało tutaj pojechać. Ciekawe, czy są jeszcze jakieś inne auta oprócz tych zielonych, czy może jednak się to ogranicza do zielonych. No bo wiecie, w takim Mach Raiderze to były różne kolory tych aut i każdy kolor coś tam innego symbolizował. Wtedy te auta robiły różne rzeczy. Jedne były wytrzymalsze, chociaż tutaj to wszystko jest wytrzymałe. No i nie dojadę. Nie ma takiej opcji, żebym dojechał.
Dobra, gramy. Spróbujmy jeszcze z dwa razy albo raz. Okej, czy mi się dobrze wydaje, że... To SG, co to znaczy? Myślałem, że to określa jakoś etap mojej drogi. Fuck. Coś czuję, że mogę teraz nie dojechać przez ten karambol, który wywołałem. Właściwie nie karambol, to była zwykła stłuczka. Nie, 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 nie. Nie wiem, co to S oznacza. W sensie mam teraz jedno zaznaczone na zielono, nie? Jedną S-kę. No. Jeszcze mogę dojechać, ale raczej nie dojadę. Nie. Nie ma takiej opcji. No, jak widzicie, nie jestem w stanie pokonać nawet pierwszej planszy. Nie, moim zdaniem ta gra jest trudna. W sensie, nie ma tu jakichś przeciwników, którzy by, wiecie, no... robili nie wiadomo co. Chyba najbardziej wkurzające są sytuacje, w których dwa zielone auta, o właśnie tak, jadą niemal obok siebie. Nie, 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 nie. A, włączmy sobie ten tryb, bo jest śmieszny. Tutaj możemy sobie przyłączyć tryb właśnie ze zwykłego na warszawskiego kierowcę autobusu. O właśnie tak. Nie wiem, czy to ma mi ułatwić, czy utrudnić. Czuję się tak atarynkowo, z tym, że no, w tym wypadku najbardziej szczegółowy pod względem grafiki jest oczywiście nasz wóz. Nie. Ah! Dobra, ruszaj. Chciałem trochę dalej pojechać. Nie! No, byłoby fajnie, gdybym dojechał dalej, ale nic na to nie wskazuje.
Jezu, byłem dosłownie przed. Dobra, jeszcze raz, bo mnie to wkurza. Ile tu jest tych? Raz, dwa, trzy, cztery punkty, licząc metę. Przy czym ten ostatni to są takie zakrętasy dosyć fikuśne. Chwila, ja mówiłem warszawski kierowca. Nie, no tak, warszawski. Nie. Nie, nie. Niestety, zmiana koloru planszy nie spowodowała, że te palmy zniknęły. O! W ostatniej chwili, nie? Jestem ciekaw, czy w drugiej części też zrobili ten przyłącznik na ten tryb. Jedź! No i nie, no i przeszkodzi mi. Tak jest właśnie skonstruowany ten świat, że podczas jazdy autem niestety, jak chcesz jechać nad morze, to wszystkie Janusze ci w zielonych pasatach utrudniają to i prześladują cię. Jak Ziobro rodzinę stonogi. Dobra. No, znowuż byłem blisko. Ale okej, na tym sobie dzisiaj zakończymy. No i do następnego.